Dzisiaj do oferty trafia Volvo V60 w kombi. Jest to wersja Momentum 1.6 dieselek o mocy 114 koni. Auto jest z 2011 roku. Przyjechało do nas z Belgii. Elektryczne szyby, lusterka, welurowa tapicerka, bardzo wygodny fotel. Tempomat, klimatyzacja, duża nawigacja, czujniki cofania, skrzynia szóstka. Auto ma przejechane 205 tysięcy, faktura VAT 23. Zapraszam do oferty.